Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii 12 kolorów jak 12 miesięcy na 12 przeźroczystych tipsach. Tym razem będzie delikatny miszmasz, ponieważ mamy różne produkty różnych serii, a właściwie nie do końca, bo tu... A dobra, co będę spoilerować. Kryszyn Dash intro i dowiemy się reszty. Ja już widzę, że tu są żele w słoiczkach. Większość. Na końcu mamy hybrydy, bo tak mówię, kurde, fajne są te hybrydy, dołożymy je, akurat mi brakowało trzech, więc na końcu mamy takie dodatkowe hybrydy, ale tutaj mamy paint gele, które mają jedną rzecz wspólną, a zaraz zobaczysz jaką. Już widzę, że są paint gele, więc rękawiczki. Dobrze, jestem gotowa. Biorę pierwszy kolor do ręki. Właściwie nie wiem, czy to w ogóle jest numer jeden, czy o co chodzi, bo tutaj za bardzo nic nie jest napisane, więc Metal Gel, Metal Gel. To przynajmniej to wiemy. To są żele, które są takie coś jak Mirror Effect, być może, albo coś w tym stylu. I tutaj z firmy Rosalind, tutaj też mamy Metal Painting Gel, więc tu jest ta część wspólna pomiędzy tymi dwoma seriami. Będziemy mogli porównać. Tak, fajnie się to poziomuje, przez co jest łatwiej zrobić taką fajną, gładką powierzchnię. Jest rzadkawy, a przy tym bardzo dobrze kryjący ten produkt. Na razie jestem bardzo na tak, jestem zachwycona nim, wręcz bym mogła powiedzieć. Trzy kolory za nami, kochani, a to jest bardzo dobry moment, aby podziękować każdemu widzowi, który subskrybuje nasz kanał i ogląda regularnie oczywiście, tak, że mega się cieszymy, kiedy dostajemy od Was feedback, czyli informację zwrotną. A trzy ostatnie osoby, które zasubskrybowały kanał, to Krystek, możesz sobie tutaj wybrać pierwszą osobę, drugą osobę i trzecią osobę. Dziękuję. I teraz czwarty kolor. Jeszcze pewnie nie otwarty, tak. Wygląda na niebieski, ale mogę się mylić. Zobaczymy.
Tutaj także cieniutka warstwa i zero prześwitu. Ja jestem tymi kolorami zachwycona, bardzo mi się podobają. I
10 na 10 czy 6 na 10?
10 na 10.
Co ty gadasz?
Chociaż mogłyby być bardziej mirror, ale biorąc pod uwagę to, że naprawdę dobrze się nim pracuje, może po prostu taki efekt miał tutaj być. To nie jest mirror, te mirrory raczej wychodzą przy lakierach bardziej tradycyjnych, więc tutaj od żelu czego też chcieć, nie wiem, może ktoś wymyśli albo opracuje taką procedurę, gdzie żel faktycznie będzie takim totalną taflą jakby metalu, ale tutaj na razie tak nie jest. Ale mimo to jest naprawdę zacnie, naprawdę zacnie. Więc ej, pan by zapomniał.
Pan zapomina ostatnio o wielu rzeczach, bawi się nową zabawką jak ujęcia i zapomina. Się starą zabawką, tylko dopiero teraz znalazłem czas, żeby się bawić.
Proszę tu stanąć, tu.
Chcesz wygrać?
Oczywiście.
<laughs> No to ci dam. 3, 4. 3, 4. 1, 0.
Kurde.
3, 4. 2, 0. 3, 4. Ej, ty widziałaś wcześniej. 2, 1.
Nie, czekaj.
Czekaj, 2, 1 ile jest?
2, 1.
To ciebie 2?
Tak.
Nie zgadza się.
No trudno.
Ej, przewiń kawałek.
To jeszcze raz.
Zobaczmy jeszcze raz. Nie, no dobra, 2, 1, niech ci będzie.
Dobra.
3, 4. Ach, 3, 4.
<laughs> Czekaj, jeszcze nic nie zrobiłam.
<laughs> Dobra.
Pomału, no.
3, 4. Ale ty patrzysz wcześniej, dopiero wtedy.
Tak, w myślach patrzę mu w głowie, co on sobie tam wybierze.
Ty patrzysz na moją rękę tak specjalnie, coś tam wyskoczy i szybko zmieniasz potem. Ja sobie zobaczę replay z zwolnionym, wiesz, slow mo se zobaczę.
Ej, dobra, poczekajcie, mam tu 11, 12 i 13. Dobra, no to polecimy po kolei. Mamy Metal Painting Gel firmy Rosalind A411 i więcej. Tak, potem będzie 412, potem 413.
A411?
No i zobaczmy, jak to wygląda.
Dobra, teraz mirory za nami, czyli te ala efekty lustra, metal, właściwie metal, metaliczne efekty za nami. Teraz czas na trzy ostatnie kolory, które to będą kolorami hybrydowymi i tu niestety nie ma tego koloru. Może sobie zrobimy. No dobra, będzie niespodzianka, co tam w środku jest. A są jakieś numery? Chociaż tutaj mamy C40, potem mamy CG, CG 153 i 111. Dobra, po kolei. Azure CG40. Zobaczymy, jaki to kolor. O, fajny beż. Czekaj, czy... A. Beż, który ma w sobie drobinki perłowe, ale drobinki w sensie taką poświatę perłową. Zobaczymy na wzorniku, to może będzie lepiej widoczne. Ta poświata perłowa mocno nie zmienia tego koloru. Nadaje mu takiego fajnego właśnie odcienia. O. Lekko ochładza go.
Ten by wyglądało na to by wyglądało na to, że jest też... No to nie wszystkie są tak ładnie... O, ciciek. Znaczy drobinka jakiegoś kolorowego brokatu tutaj wpadła i się przykleiła. W każdym razie wygląda na to, że te fajnie się świecą, a ten już trochę mniej. Ale wpadłam na kolejny boski pomysł. Skoro one się utwardzają jak taki top bez warstwy lepkiej, to można od razu pyłek na kolor wcierać. Nie trzeba topu i dopiero pyłek można od razu w kolor wcierać.
Taka podpowiedź.
Edyta, you are brilliant. Dobra. Zobaczymy teraz zobaczę ten wzornik bez topu, a teraz wszystkie po kolei pokryję topem. A może bez tych dwóch. Dobra, bez tych dwóch. Żeby zobaczyć, jak ząb czasu, czy ukruszy ten ala połysk, czy nie. Muszę nieco wytłumaczyć, co się tu działo na tym wzorniku, bo z tych sześciu zjeżdżał niesamowicie top. Ja już tu byłam przy Rosalindzie, a tutaj ta po prostu skurczał się, to po prostu rozjeżdżał tak jak woda na tłustej powierzchni. I potem ratowałam, ale tutaj nie uratowałam tych niektórych kolorów, trudno. Na Rosalindzie trzymał ok ten top, nie ściągał się. Te i tak musiałam pomalować połyskiem, bo tu się już rozpędziłam. Przetarłam go cleanerem, ten połysk, mówię, żeby nie było tego połysku tutaj i się zmatowił ten kolor. Mówię, zobaczę, czy ten tutaj też się zmatowił po przetarciu cleanerem. Też się zmatowił, więc no to już mówię, no to już raczej długo nie wytrzyma ten połysk, jak zwykły cleaner go matowi. Więc już wszystko położyłam, na wszystko położyłam cleaner, chciałam powiedzieć top. Więc takie miałam ekscesy malując tutaj z topem ten wzornik. Przeprowadziłam w międzyczasie test, bo stwierdziłam, że skoro te Rosalind produkty robi się taki lepszy trochę mirror, jak leży dłużej, ale no tu już tak po kilku minutach tu się lepiej nie robi. Może to jest kwestia tego, że jest za cienka warstwa. Nie wiem, zostawię go jeszcze na trochę. Może...
No i tym masłem czekoladowym w ziemię.
Dobra, ale ten bok jest tam spoko. Jasny gwint. Jak będzie się coś zmieni, to najwyżej dam informację w odcinku. Już mam dość tych mirrorów na razie. <laughs>
Ciało.